Dzień dobry, nazywam się Marcin Wielkiewicz, pracuję w firmie Oberon 3D i chciałbym pokrótce pokazać, w jaki sposób wygląda skanowanie przy pomocy ramienia pomiarowego Kreon wyposażonego w laserową głowicę skanującą, a jak to będzie wyglądało przy pomocy skanera ręcznego AimScan Pro. Zacznę od ramienia pomiarowego Kreon. Tutaj już ten błotnik wcześniej zeskanowałem, zajęło mi to około 10 minut. Otworzę sobie na nowo środowisko skanowania. Jest to ramię siedmioosiowe, czyli ma tutaj 7 przegubów. Zasada działania jest taka, że jest wyświetlana linia lasera, w której jest kilkaset punktów i współrzędne każdego z punktów są mierzone dzięki temu, że w każdym przegubie jest enkoder, no i oprogramowanie zna położenie kątowe tych enkoderów i jest w stanie przeliczyć współrzędne wyświetlanego punktu względem bazy ramienia. Jakie to ma znaczenie? Takie, że możemy w dowolnym miejscu skanować, przerwać, rozpocząć skanowanie w innym miejscu i wszystko mamy w jednym układzie współrzędnych. Głowica laserowa ma możliwość automatycznego dopasowywania ekspozycji, czy właściwie kamera umieszczona w tej głowicy, do skanowanego detalu, czy to będzie jasny, czy ciemny detal. Ta ekspozycja automatycznie jest dopasowywana. Tutaj możemy właśnie ustawić, żeby automatycznie był ten czas naświetlania regulowany w zależności od koloru. Po naciśnięciu spustu rozpoczyna się skanowanie. No i trzeba po prostu nad detalem przesuwać skaner. Jak widać, na bieżąco jest tworzony mesh, czyli siatka trójkątów. Nie jest to chmura punktów, tylko od razu mamy siatkę trójkątów. I tak jak wspomniałem, możemy przejść na drugi koniec detalu, czyli jeżeli chcielibyśmy tylko dół tego błotnika mieć zeskanowane, możemy zrobić to bez najmniejszego problemu. Co więcej, możemy też przejść pod spód, pod detal, żeby na przykład sobie sprawdzić jego grubość, później zmierzyć na tym skanie. Nie ma najmniejszego problemu z takim skanowaniem.
Myślę, że jest jasne, jak działa to. Nie będę całego teraz tego błotnika skanował. Zajęłoby to, tak jak wspomniałem, około 10 minut. Zakończę skanowanie. No i oba fragmenty skanu mam w jednym układzie współrzędnych, tak jak fizycznie jest ułożone ten fragment i ten fragment. Mamy to dokładnie odwzorowane na tej chmurze punktów, czy właściwie nawet na tym skanie, nawet bez tutaj skanowania, bez zachowania ciągłości tego skanu. Tak wygląda skanowanie przy pomocy ramiona Kreon. To jest 2,5 metrowe ramię, są dłuższe, nawet do 5 metrów. Głowice też są różne dostępne. W przypadku głowicy, która wyświetla wiązkę lasera o szerokości 200 mm, no oczywiście to skanowanie będzie przebiegało szybciej niż w przypadku tej głowicy. Teraz chciałbym pokazać, jak działa skaner EinScan Pro. Jego zasada działania jest troszkę inna, ponieważ nie mamy tutaj układu współrzędnych stałego, nieruchomego, tylko pomiar wykonywany jest względem samego skanera. Jest źródło światła, rzutnik, który wyświetla paski lub taki wzór na detalu i kamery, które go rejestrują, dzięki temu powstaje trójwymiarowy obraz. No i dlatego, ponieważ jakby układem współrzędnych przemieszczamy w przestrzeni, to skany tutaj muszą być jakoś ze sobą poskładane. I dzieje się to na dwa sposoby. Albo poszczególne ujęcia, czyli można tak powiedzieć, że skaner robi z dużą częstotliwością zdjęcia trójwymiarowe. No i te zdjęcia składane są albo na podstawie geometrii, czyli tutaj jakiś, tak jak tutaj mamy jakiś charakterystyczny element, mamy jedno zdjęcie, drugie zdjęcie i na podstawie tego kształtu oba są wyrównane. Albo jeżeli jest gładka powierzchnia, tak jak tutaj, to na podstawie markerów dość chaotycznie naklejonych, po to, żeby oprogramowanie mogło sobie te dwa ujęcia ze sobą na podstawie tych markerów dokręcić i dopasować do siebie. No i jeżeli chcielibyśmy gładką powierzchnię przy pomocy takiego skanera zeskanować, bądź podobnego, bądź skanera optycznego, musielibyśmy markery nakleić na całym detalu. Zacznijmy sobie od skanowania bez markerów, żeby zobaczyć, jak to działa.
Czyli tutaj ten fragment powinien się całkiem fajnie zeskanować, bo mamy właśnie jakieś kształty charakterystyczne, które pozwolą dopasowywać skany jeden do drugiego. Tutaj jest podgląd z obu kamer. Możemy sobie jasność dopasować. Włączymy podgląd. Może troszkę tam jest za jasno. Jest prześwietlone. OK. No i klikamy, żeby rozpocząć skanowanie. No i tutaj idzie to całkiem fajnie. Tak, tutaj przejdziemy nad tym fragmentem, troszkę za blisko. Skaner u góry zielonym kolorem określa, że jestem w odpowiedniej odległości od skanowanego detalu. Jak będzie za blisko, to będzie czerwony kolor, za daleko niebieski. No i dobra, tutaj sobie przejdziemy, wrócimy. No i od razu teraz widać, mam nadzieję, że na kamerze, na obrazie rejestrowanym też widać, że teoretycznie wszystko fajnie szło, wszystko się skanowało, ale jak przejechałem nad tym fragmentem, wróciłem, no to już widzimy, że się pogubił. Pogubił się, ponieważ tutaj była gładka powierzchnia, no i nie był w stanie dokładnie tego dopasować. A dlatego ten tryb nie nadaje się do tego typu detali. Jakaś rzeźba, płaskorzeźba, ok. Dobra, spróbujmy sobie tryb z markerami. Kilka markerów nakleiłem. Włączę program ponownie i wybiorę tryb skanowania z naklejonymi znacznikami na detalu. Czyli poszczególne ujęcia będą składane przy pomocy właśnie tych naklejek okrągłych. Poszczególne ujęcia muszą mieć wspólne cechy, wspólne, nakładać się po prostu tak, żeby co najmniej trzy markery na jednym i na drugim ujęciu zostały zarejestrowane. Dzięki temu nawet gładką powierzchnię będziemy w stanie zeskanować. Tutaj tylko kilka markerów nakleiłem, nie chciałem naklejać ich na całej powierzchni. Włączymy sobie podgląd.
No i tutaj skaner z programem rozpoznał już położenie markerów, bo te czerwone kropki na monitorze, no i można rozpocząć skanowanie. No to oczywiście tylko mały fragment uda mi się zeskanować, ponieważ mam mało tych markerów. No jak tylko wyjadę poza obszar oklejony markerami, to gubi się. Natomiast łatwo jest wrócić do skanowania. Wystarczy po prostu najechać, nawet jeżeli skieruję skaner w inną stronę, to łatwo będzie tutaj odnaleźć się skanerowi na tym detalu. W tym wcześniejszym trybie jest to trudniejsze, trzeba najechać na jakiś fragment, który zawiera jakąś cechę charakterystyczną. Mam nadzieję, że ten krótki film pokazuje, jaka jest różnica pomiędzy pracą za pomocą ręcznego skanera a ramienia pomiarowego wyposażonego w głowicę skanującą laserową. A tutaj skanowaliśmy mały fragment, ale proszę sobie wyobrazić, ile czasu należało poświęcić, żeby ten błotnik okleić markerami, a następnie je zdjąć. Nie zawsze jest to możliwe. W przypadku ramienia nie ma konieczności żadnej pracy związanej z przygotowaniem obiektu do skanowania.